Założeniami konferencji biznesowej Connectiva było skupienie wokół, wokół całej idei jak największej liczby biznesmenów, właścicieli firm, przedsiębiorców, prezesów, dyrektorów, tak żeby skonsolidować środowisko biznesowe w regionie łódzkim. I mam wrażenie, że to się udało. Sądząc po opiniach, po tym jak ludzie wychodzili zadowoleni, uśmiechnięci, jak gratulowali, to widzę, że nasze przedsięwzięcie w stu procentach zostało zrealizowane. Konferencja ma hasło przewodnie cztery filary biznesu, tak? I tak się nazywa w ogóle Connectiva. Firmujemy to jako cztery filary biznesu i rozmawiamy podczas konferencji o public relations, o marketingu trzy zero, o komunikacji i motywacji. I tych tematów chcielibyśmy się trzymać. Oczywiście tych filarów może być znacznie więcej, natomiast według nas, według naszego doświadczenia, na tych filarach opiera się każdy dobrze prosperujący, efektywnie działający biznes i promujemy dokładnie takie ufilarowienie budowania biznesu. No a przede wszystkim tak naprawdę dążymy do tego, żeby budować, żeby budować relacje z biznesmenami, z właścicielami firm, bo już z doświadczenia też wiemy, że jeżeli mamy fajne pomysły, potrafimy się wymieniać tymi pomysłami, to, to biznesy same się rozwijają. To tam nie trzeba nic więcej, po prostu to idzie i tyle. Tytułem dzisiejszej konferencji były słowa wypowiedziane przez ikonę przedsiębiorczości i kreatywności Steve'a Jobsa, czyli przyszłość nie jest już taka jak dawniej. Ja się w stu procentach podpisuję i w ogóle my, ta cała inicjatywa to jest w stu procentach podpis pod, pod jego słowami, bo e, przyszłość trzeba gonić, tak? To, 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 to nie jest tak, że można uznać, że życie się nie rozwija, cały czas stoi w miejscu, jest takie samo. Ono się cały czas zmienia. Jedyna stała rzecz na świecie, którą mamy, to jest to, że w życiu mamy wieczne zmiany i, i, to, i to życie cały czas podlega ewolucji. Dlatego jeżeli to zrozumiemy, jeżeli będziemy potrafili ogarnąć umysłowo to, że, że my również powinniśmy się zmieniać bardzo intensywnie, no to sukces wtedy jest pewny. Często ludzie podchodzili i mówili na przykład, proszę pana, my tutaj jesteśmy z konkurencji, gratulujemy doskonałej roboty, bo to naprawdę fantastyczna, fantastyczna impreza i fantastyczna konferencja, tak trzymać i tak dalej. Także to już jest pocieszające, że, że konkurencja czasami podchodzi i gratuluje, na co my zawsze stwierdzamy, że my nie jesteśmy dla nich żadną konkurencją, my bardzo chętnie z nimi możemy współpracować, bo lubimy się otaczać ludźmi, którzy są po prostu dobrzy i, i, i wtedy dopiero biznes się rozkręca, jeżeli robi się go w otoczeniu ludzi dobrych, przedsiębiorstw dobrych, pracujących etycznie i chcących osiągnąć ten sam wspólny cel. Planujemy kolejną taką konferencję na przełomie maja i czerwca. To, to jest, to jest bardzo fajny okres, kiedy można sobie w spokoju porozmawiać o tworzeniu biznesu, o budowaniu potęgi bądź o walce z jakimiś tam przeciwnościami. Już zamierzamy, mamy w planie zaproszenie fantastycznych gości, także serdecznie zapraszamy. Niech przyjeżdżają ludzie z całej Polski, bo w sumie to dlaczego mamy się ograniczać tylko do, tutaj do regionu łódzkiego. Mam wrażenie, że takich spotkań jest potrzebnych więcej i coraz więcej w całej Polsce, nie tylko tutaj.